Postępowanie sądowe w Polsce ma być tańsze. No dobra, poszedł już clickbait, to teraz Wam powiem, że nie dla wszystkich. Ale zostań do końca, aby dowiedzieć się, czego ma dotyczyć ta zmiana, bo być może będziesz mógł z niej skorzystać. A po więcej takich informacji koniecznie zostaw obserwację. Rząd chce zmienić ustawę o kosztach sądowych w sprawach cywilnych. Jedna ze zmian zakłada, że górna granica opłaty stosunkowej, która aktualnie wynosi dwieście tysięcy, ma zostać obniżona do stu tysięcy złotych. Aktualnie w sprawach, w których wartość przedmiotu sporu przekracza dwadzieścia tysięcy złotych, opłata sądowa obliczana jest jako pięć procent od wartości przedmiotu sporu, jednak nie więcej niż dwieście tysięcy złotych. Ta górna granica może zostać obniżona do stu tysięcy złotych. Ale co to ma oznaczać w praktyce? Jeśli składasz do sądu pozew o miliony, a dokładnie o cztery miliony, to opłata sądowa aktualnie wynosi dwieście tysięcy złotych. Jeśli te zmiany wejdą w życie, to składając pozew o zapłatę takiej kwoty, opłata sądowa wyniesie jedynie sto tysięcy złotych. Chociaż nie wiem, czy słowo jedynie jest tutaj odpowiednie. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej sprawie i koniecznie napisz, czy uważasz, że w innych sprawach, w których domagamy się zapłaty mniejszej kwoty, opłaty sądowe również powinny zostać obniżone.